Mamy zasmażone buraczki razem z cebulką i marcheweczką
No.
Tak.
i papryczką. Zasmażone. I teraz te zasmażone buraczki my dodajemy do tego gotowanego garnka i robimy.
Z tymi wcześniejszymi rzeczami, czyli żeberka,
Tak.
Zostawimy jeszcze na jeden barszczyk komuś będzie jeszcze
kapustka, ziemniaczki.
Ziemniaki, marchewka.
jeden barszczyk, bo to już naprawdę za dużo.
A pani Mario, jak długo ma się gotować barszcz ukraiński? Ile gospodyni domowa ukraińska gotuje ten barszcz?
No gotuje się 2 godziny.
Jest miękkie, jak będzie miękkie.
2 godziny.
A jak gotuje się fasolka? Ile się gotuje? Ile się gotuje
O.
2-3 godziny, no.
fasolka? 2 godziny.
Ale trzeba ją namoczyć, fasolkę wcześniej?
Tak,
No jak?
Mówiła pani.
rzeczywiście.
No ale ja nie słuchałam wcześniej.
I tak, nasz barszczyk zrobił się czerwony. On nie powinien długo się gotować, bo straci kolor.
Kolor, tak.
Aha.
Doprawiamy na sam koniec, bo będziemy dawać szkwareczki i czosnek na sam koniec, ale musimy najpierw do smaku doprawić.
Czosnek zaraz. Spróbować.
Powiem Wam szczerze, że my kupiliśmy tutaj paczuszkę polskiego czerwonego barszczu. Proszę mi podać ten barszczyk.
Mhm.
Ja jego polubiłam osobiście już w Polsce i zaczęłam jego dodawać do ukraińskiego barszczu już sama, bo w
Rozumiem.
Mhm.
Ukrainie tego barszczyku takiego nie ma.
Nie ma.
Jego doprawiałem kostką rosołową, czymś tam, no tak, jakąś wegetą, no kto co ma. Lepszego niż ta zaprawa do tego barszczu nie ma.
Nie ma.
My wiemy.
Czyli nie traci on smaku, tylko zyskuje.
On tak, on podkreśla smak wszystkich tych warzyw, które się gotują w tym barszczu.
Mhm.
Dodajemy jego na sam koniec i wyłączamy, bo jego nie można gotować, tak?
Tak.
My wiemy o tym.
Mhm.
Także, no, patrząc na to, że kolor ma przepiękny ten barszcz ukraiński i nawet ta pani z programu, która w telewizji tam wszystkich tych
Kolor już mamy. Mhm.
Ewa Gessler.
gani, Ewa, tak, to ona by powiedziała, o, i kolor ma, i mięsa
Tak.
Ewa Wachowicz, tak?
dużo. O, tak, i ona by powiedziała, o, i kolor, i dużo buraczków, i dużo mięsa.
Mm.
Pięknie. Teraz ja muszę to spróbować. Patrzcie, fasolka zostaje biała, reszta wszystko, buraczku u nas było dosyć dużo.
No właśnie. A pani Mario, a jeszcze proszę mi powiedzieć, jakaś wasza taka najznakomitsza
Teraz
Potrawa.
kucharka ukraińska, bo u nas jest pani Gessler, pani Wachowicz, a u was kto? Tak, celebryta w kuchni.
Wszyscy umią gotować.
na głowę nie wiem, nie mogę tak od razu sobie przypomnieć, naprawdę, musiałabym
Pomyśleć.
pomyśleć.
Zastrzeliłam panią, ale...
Tak, tak, właśnie, nic.
Lokowanie produktu.
No.
Ty właśnie uważaj.
Nie, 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 nie.
Sprawa w tym, że u nas barszcz ukraiński to gotuje każda mama, każda kobieta.
Od młodych lat każdy się nauczył.
O tym, no.
Też przyjdź.
Tak.
No, Elu, jak?
Jeszcze będzie na końcu i zasmażka.
Czosnek na samym końcu.
I zasmażka.
Dobrze, dajemy ten czosnek, wysypujemy tak jak normalnie ręką czy jak, tak.
Nie, nie Elu, tylko Aniu, jak smakuje?
Nie.
Czosneczek.
Wysypujemy ten czosnek, Dodajemy szkwareczki.
Już teraz?
Tak.
Ela, daj skwareczki.
Szkwarki.
Szkwareczki.
A to jest na koniec. I już nie gotujemy, pamiętaj.
No nie, bo barszczu takiego się nie gotuje.
Zaraz, zaraz, moment. Nie, nie, ale tak, dobrze byłoby bez tego tłuszczyku tak zebrać.
Aha.
Żeby dietetycznie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, zebrać te szkwareczki.
Biorę.
Ale piękny ten barszcz.
Biorę. O, tak.
No, dobrze, dobrze.
Tak, jak tłuszczyk pływa, to dobry.
No.
Bez tłuszczyku, Ela.
Tak, bo jak my dużo wlejemy tłuszczu, to no, nie będzie bardzo tak O, tak powinno być.
Dobrze. Same skwareczki.
Tak powinno, dobra, już, już, już starczy,
Ale ładnie.
Tak, starczy?
dobrze. Tak, niech zostanie troszeczkę. I można ja dostanę, bo ja to mało nie mogę.
Proszę, proszę bardzo.
Muszę to sprawdzić, wymieszać dobrze, zobaczyć, jak ono kolorystycznie i na gęstość. Jest cudowny.
Czyli właściwie ta zupa musi być gęsta, tak?
Ona musi być gęsta, bo dużo dodaje się do niej różnych warzyw, tak?
Ale nie zabielamy niczym już tej...
Ja dodaję śmietanę.
No właśnie.
Można, niektóre kobiety zabielają mlekiem z mąką. Można, no po co, jak u nas takie gęste?
No tak.
Cóż my będziemy jeszcze go zagęszczać, to raz. Po drugie, długo nie stoi, jak jest śmietana czy mleko, ono może skisnąć.
Tak.
Szybciej się psuje.
No tak, a ukraińska tradycja jest taka zwykła, a śmietanę będziemy łyżeczką dodawać każdemu do talerzyka.
Tak.
Okej. No, ładnie to wygląda, powiem szczerze.
To wyłączyć już to?
Pyszny, pyszny, troszeczkę soli dodam jeszcze
Nie, tak?
Jeszcze.
momencik.
No, jest tak, jest słone.
Czy któraś już wie, jak się to gotuje?
Na pewno.
Tak.
Ania?
Przyjedziesz na niedzielę do mnie na barszcz.
No jasne, że tak, ale ja chciałabym, żebyś ty mnie nauczyła, bo ja chcę taki ugotować.
No. Ale jak to zobaczyć te wszystkie wideo, które były tutaj zapisane, to już blendu nie będzie. Tak, ja dodałam troszkę soli do smaku.
Ale nam się trafiła nauczycielka.
Pamiętajcie.
Bardziej, więcej pani przemiesza, bo się nie wymieszało dobrze.
Nie, nie, to nic, to nic, to nic, ono się znajdzie.
Ale mamy dziewczynom z kuchni zostawić.
Ale się gotuje.
I zrobimy nutkę, polską nutkę. Barszcz czerwony ogłosimy jako reklamę.
<laughs>
Dodamy jego do tego, żeby
Żeby po prostu zasmakować.
zasmakować. Tego nie dajemy dużo. Wyłączamy.
Wyłączać.
Barszcz gotowy.
Ania, wyłączać.